Jaho! IsaYuki z tej strony, witam wszystkich serdecznie, gramy dalej The Last of Us Part jeden.
Już. Chodź. To ich opóźni.
Ach, ten korytarz, co? Ten korytarz. Pokój sześćset osiem. Łazienka.
Cześć, Anno. Dawno nie rozmawiałyśmy. Właśnie wydałam zgodę na operację. W zasadzie to nie miałam wyboru. To była formalność. Chcę, żebyś wiedziała, że przez te wszystkie lata dotrzymywałam obietnicy. Mimo obowiązków, które na mnie ciążyły, troszczyłam się o nią. Skoczyłabym za nią w ogień. Teraz mamy szansę, by uratować wszystkich. Wszystkich. Bo przecież o to nam chodziło. O to chodziło tobie. Chcą, żebym zabiła przemytnika. Nie mam zamiaru zabić jedynego człowieka, który zrozumie wagę mojego wyboru. Może mi wybaczy. Tęsknię za tobą, Anno. Już niedługo spotkasz się ze swoją córką.
Coś mi mówi, że nie wybaczę. Ciekawe, czy to było... To taki jest pokój tutaj, Marlene, czy akurat tu siedziała i tu nagrywała? Interesujące, prawda? Ech, wielki znaczek świetlików. Sporo rzeczy dookoła. I te drzwi. Ja wiem, że z tej strony nic nie ma, bo tu bywam. Uff, tutaj teraz. Dobra. Jej. Dobrze. Zaczynamy.
Doktorze!
Co tu robicie? Nie pozwolę ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które możemy uratować. Nie zbliżaj się. Nie żartuję.
Możemy mu zabrać nóż, możemy go zastrzelić. Nie będę do niego strzelać, to będzie straszne. Przepuść mnie. Nie da się przejść. Dwoje pielęgniarzy. Pielęgniarek, jedna na pewno kobieta, druga, druga chyba też. O.
Cholerny bydlak!
Kari, zamknij się!
Można ich zabić, ale nie będziemy tego robić.
Chodź, skarbie. Trzymam cię. Trzymam.
Skarbie, powiedział.
Cholera!
Niesie ją do oddziału dziecięcego! Do mnie, już!
Cholera!
Jest tam!
Wydostaniemy się stąd.
Run!
Wydostaniemy. Trzymam cię.
You are nearly...
Pilnujcie wy!
Trzymam cię.
Tam było napisane na ścianie, widzieliście?
No dalej. Cholera. Gdzie mam iść?
Nie masz dokąd uciec. Zajdźcie go z drugiej strony!
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
To twoja ostatnia szansa! Zostaw ją! Zauważyłem go!
Ani kroku dalej!
Cholera! Trzymaj ogień!
Dalej, dalej!
Hej! Zatrzymaj się!
Nie uratujesz jej. Nawet jak stąd wyjdziecie, co dalej? Wkrótce rozszarpie ją banda klikaczy. Albo ktoś ją wcześniej zgwałci i zabije.
Nie ty zdecydujesz o jej losie.
Ona by tak wolała. Dobrze o tym wiesz. Słuchaj, nadal możesz podjąć słuszną decyzję. Ona niczego nie poczuje.
Już za późno, zabił chirurga. Zabił lekarza.
Mm. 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 Och, co to za ciuchy?
Tylko spokojnie. Leki jeszcze działają.
O. Co się stało?
Znaleźliśmy świetliki. Okazuje się, że jest więcej takich jak ty, którzy są odporni i są ich setki, ale niczego dobrego im to nie dało. I oni przestali szukać lekarstwa. Wracamy do domu. Przykro mi.
Czekaj! Nie rób tego! Proszę.
Ścigałaby się dalej.
Joel jest zdecydowanie bezwzględny.
Cóż, to chyba idziemy. Powinniśmy dojść tędy.
Okej.
Patrzcie, zmieniliśmy
Ładne miejsce na działkę, nie?
Ta.
sterowanie. Dokładnie tam, gdzie stoi, jest ładne miejsce na działkę. Przyjechaliśmy gdzieś tam. Oczywiście za nami się zawaliły drzewa, które nie pozwalają nam przejść.
Ellie wraca do szpitala. Teraz tak, popatrzymy na widoki. I kwestia takiego pytania. Myślicie, że Marlene wciąż goniłaby Ellie? Jest szansa, że tak. Czy znaleźliby kogoś innego zamiast tego lekarza? Teoretycznie w jakimś stopniu znamy odpowiedź na to pytanie przez drugą część. Ale nie znając drugiej części nie wiemy o tym. Teraz wiemy, że zastrzelił no, na tę chwilę ostatniego lekarza, który mógłby cokolwiek z nią zrobić. Ale ta rzeka jest świetna. Czy my mamy coś do podniesienia tutaj? Nie. Mamy wszystkie komiksy, ale zanim je zaczniemy czytać, znajdziemy sobie jeszcze ostatni. Miejsce, masz rację, Joel. Świetne. Tutaj mieć działkę, gdzie on tam stoi przed tym. Widoki świetne. Nie powinni nam tutaj wejść zarażeni od tej strony, ani od tamtej, skoro rozwalili nam tam drzewa. W samochodzie musiało się coś zepsuć. Ciekawe, czy jest coś ogólnie w środku. I znaleźli gdzieś jakieś nowe ciuchy. Chciałam zobaczyć, jakie ma buty. Dalej czerwone. Może miała w plecaku. Ha. Bo plecak skądś jej dorwał. Ciekawe, skąd wziął jej plecak.
Tak.
Szukaj światła. Idę.
Uważaj na głowę.
Dobra. <clears throat> Już.
Już nie te lata.
O!
Nie mówiłem ci tego, ale często chodziłem z Sarą na takie wyprawy. Ledwo za nią nadążałem. Myślę, że... że polubiłaby się. Ona na pewno by cię polubiła.
Co?
<laughs> Ale nie jest pewna siebie. Dobra, my musimy iść w tej okolicy. Patrzcie, ile tu jest nagle po takiej dramatycznej akcji zwierzątek, roślinek, ptaszków, wiewiórków, królików. <laughs> Stąd też są dobre widoki, ale widać, że Jackson jest nie z tej strony. O, to jest nasz cel. Hmm. <laughs> Dzikie światło gwiazd. Księga czternasta. To teraz przeczytamy wszystkie.
Tak, uuu. W chwilę się zawahałam, że może nie znaleźliśmy któregoś. Ale przeczytamy. Ach, ja nie mogę tu... A mogę, dobra. Yy, bez latarki. Da się bez latarki? Nie da się. A od tej strony ma ustawione? Yy. Okej. Księga pierwsza. Doktor Daniela Starr snuje marzenia o odległych obszarach przestrzeni kosmicznej. Do roku dwa tysiące sto osiemdziesiątego szóstego ludzie podbili Układ Słoneczny, ale okowy szczególnej teorii względności uniemożliwiają im dalszą podróż. W swoim centrum badawczym na Ganimedesie Daniela znalazła się u progu odkrycia naukowego, który odpowie wreszcie na pytanie, czy jesteśmy sami w kosmosie. Dalej. Księga druga, cząstki nośne. Pierwszy przeprowadzony przez Danielę test napędu skokowego punktu zerowego zakończył się sukcesem, ale kontakt z pilotem został natychmiast utracony. czterdzieści osiem godzin standardowych później pilot wrócił odmieniony i przekazał komunikat, który zaczynał się od słów: jesteśmy wędrowcami. Mhm. Księga trzecia. Warto okładki też obejrzeć za każdym razem. Nośnik oddziaływań. Rada, choć sceptycznie nastawiona do odkryć Danieli, zmuszona była przyjąć do wiadomości niepokojącą rzeczywistość. W pobliskich układach gwiezdnych pojawiły się i znikały niezwykle masywne obiekty, które sukcesywnie zbliżały się do Słońca. Miały do niego dotrzeć w ciągu kilku dni. Daniela została przetransportowana na pokład okrętu Kobayashi, którego kapitanem był James Ryan. Jej zadaniem było zbadać wszelkie możliwe zagrożenia. Nieokreśloność. Czytaj. Okładka też super. <laughs> Księga czwarta. Nieokreśloność. Liczba ludzi zmalała z bilionów do miliardów. Technologia podróżnych przyćmiła wszelkie spekulacje dotyczące rozwoju technologicznego ludzkości w następnych pięciu wiekach, a żałosne próby oporu zostały całkowicie udaremnione. Ledwo uszedłszy z życiem po katastrofie Kobayashiego, Daniela i kapitan Ryan muszą stawić czoła zbliżającemu się zagrożeniu na powierzchni Tytana. Naprawdę fajnie się czyta po kolei. O, patrzcie na tę okładkę. Nie mogę wyłączyć latarki. Ta okładka wygląda trochę jak ten, jak Thanos i tak dalej.
Obcy element. Podróżni odnieśli druzgocące zwycięstwo, a ludzkość musiała przystać na barbarzyńskie warunki kapitulacji. Ciało każdego żyjącego mężczyzny, każdej kobiety i każdego dziecka stało się łupem wojennym. Czy Danieli uda się zrzucić to okrutne jarzmo? Następna księga. Tak. To Orgala mi to trochę przypomina. Księga szósta. Akre... Akrecja. Daniela i kapitan Ryan zostali rzuceni na arenę. Pojedynkowi, który tylko jedno z nich ma szansę przetrwać, przyglądają się zachłannie podróżni. Czy Daniela zdoła odsunąć na bok uczucia, jakim darzy kapitana i stoczyć walkę o swoje własne życie? Następna. <laughs> Księga szósta, nie, siódma, Radykałowie. Po nieprawdopodobnej ucieczce z areny Daniela i James są teraz najintensywniej poszukiwanymi ludźmi w Układzie Słonecznym. Nowo zdobyta sława sprawiła, że zainteresowała się nimi tajemnicza organizacja zwana Ostatnią Strażą. Sporadyczne i zagadkowe tropy, na jakie udaje im się trafić w trakcie poszukiwań organizacji, prowadzą dwoje uciekinierów na mały, nieregularny księżyc Saturna, Hyperiona. Jesteśmy w połowie, czekajcie. W połowie. Naprawdę te okładki są świetne. Mhm. Świetne. Księga ósma. Negentropia. Dzięki zdolnościom dowódczym kapitana Ryana oraz wiedzy technologicznej Danieli, wypady ostatniej straży stają się coraz śmielsze. Czy etos naukowca przeszkodzi Danieli w wykorzystaniu swojej wiedzy w celach destrukcyjnych? Następna. Trochę breloczek z plecaka widać. No, nieźle. Księga dziesiąta. Faza głęboka. Dzięki skonstruowanemu przez Danielę urządzeniu wykorzystującemu przesunięcie fazowe, czujniki podróżnych nie zdołały jak dotąd wykryć von Neumanna i jego załogi. Jednak każdy skok punktu zerowego przemieszcza ją w głąb ogromnego międzygwiezdnego imperium, a nadzieje na szczęśliwy powrót maleją. W ciągu trzech dni pokonana została odległość jednej czwartej promienia galaktyki. Za kolejne dwa ekipa znajdzie się w świecie podróżnych, jeśli nic nie zakłóci podróży. Tu jest dziesiąta księga, czy ta była dziewiąta? Ósma. A gdzie jest dziewiąta? Nie mamy dziewiątej. Jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta. I któraś jest dziewiąta? U, czekajcie. Któraś musi być dziewiąta.
Dwunasta. Jednak są nie po kolei ułożone. Jest dziewiąta! Jest dziewiąta. Chyba jak zebrali tą ekipę. Osad albo osąd. Zbliża się czas drugiego testu lotu z prędkością nadświetlną. Tym razem celem misji jest nie eksploracja, ale infiltracja, a Daniela również weźmie w niej udział. Ładunek dwudziestoteratonowa bomba antywęglowa. Załoga ośmioro najzdolniejszych, najbardziej niebezpiecznych kobiet i mężczyzn z ostatniej straży, nie bez skłonności samobójczych. Cel misji – zagłada świata podróżnych. No, dokładnie, teraz się zgadza. Teraz powinna być faza głęboka, tak? O tym, że przeskoczyli dokładnie, że przeskoczyli tam część galaktyki mocno. To teraz jedenasta. Okej, teraz się zgadza. Jedenasta antycząstki. Po serii błędów nawigacyjnych von Neumann znalazł się w koronie Białego Karła. Zniszczenia okrętu są poważne, a napięcie między członkami załogi niemałe. Co więcej, urządzenie maskujące przestało działać, więc trzeba było ukryć okręt w obłoku molekularnym. Niełatwo będzie Danieli odzyskać zaufanie załogi po popełnieniu takich błędów. Czy Neumann to nie jest jakieś odniesienie do tego da- dyrektora Naughty Doga? Tak myślę. Dobrze, ty jesteś księga dwunasta, zgadza się. Punkt zerowy. Minęło piętnaście dni, odkąd podróżni odkryli nie mogącego się już dłużej ukrywać von Neumanna. W przeprowadzonym ataku zginęła większość załogi, a co gorsza, w jego następstwie zakłócony został ciąg reakcji w silniku energii punktu zerowego. Przy prędkości podświetlnej potrzeba by sześć tysięcy lat, aby dotrzeć do świata podróżnych. Znajdują się oni blisko, ale nie dość blisko. Wygląda na to, że Daniela straciła wszelką nadzieję. Tak. Okładka też wygląda nieźle. Mhm. I co? I to była księga dziewiąta, tak, dobrze. Kataliza. Nieźle. Księga trzynasta. W obliczu porażki Daniela i James decydują się ponieść największą ofiarę dla ludzkości, skierować okręt z bombą antywęglową oraz nimi samymi na pokładzie prosto w gwiazdę neutronową. Eksplozja, jaka następuje, jest najbardziej niebywałym wydarzeniem astronomicznym od momentu formowania się galaktyki, a w jej wyniku zniszczona zostaje flota podróżnych, ich świat, a także niezliczone układy gwiazd. Czy poświęcenie dwojga największych bohaterów ludzkości wystarczy, aby wyrwać ją z żelaznego uścisku podróżnych? I uwaga, teraz się dowiemy, co jest w księdze czternastej. Patrzcie, jest Daniela z jakąś metaliczną łapką.
Osobliwość. Podróżni zostali osłabieni na jakiś czas. Przed chwilą było powiedziane, że wysadzeni całkiem w powietrze. Dzięki swojemu śmiałemu planowi, a także graniczącej z cudem ucieczce, Daniela stała się postacią nieomal legendarną w Ostatniej Straży. Natomiast ofiara, jaką złożył kapitan Ryan, uczyniła z niego męczennika i jest to fikcja, w którą Daniela nie zamierza ingerować. Ha. Ciekawe. Ofiara. Myślicie, że rzeczywiście zginął? Czy niekoniecznie? Widać, że ona straciła jedną rękę. Ha. Ale mamy przeczytane wszystkie komiksy po kolei. Uuu, posiedzieliśmy tu troszkę, co? Nie obrażę się, jeżeli nie chce, chcieliście tego słuchać i skipnęliście ten fragment. Zrozumiem. Z tym, że za koleją się fajnie historyjkę. Historyjkę chciałam powiedzieć i historię razem. Historkę. Słucha. Hm. Joel. No i pytanie. Zrobilibyście to, co Joel?
Ech, zobacz tam. Już prawie jesteśmy na miejscu.
Jackson. Myślicie, że to są te same góry?
Już niedaleko.
Te tutaj? Że od tej samej strony wspinali się w drugiej części tutaj? No już niedaleko. Ellie się nic nie odzywa. Nic a nic. Nic a nic.
O, cholera.
Popsuł. Zaraz podejdziemy. Chcieliśmy się przyjrzeć Jackson. I podejść tutaj jak zawsze. Pomoczyć spodnie. Popatrzcie, jak głęboko do wody weszła Ellie. Wow, nie boisz się? Ha. Jest mokra? Chyba jest. Jak fajnie przeskakuje. No dobra, chodźmy.
Okej, mam cię. Podaj rękę. Idziemy.
Zaczekaj.
Wtedy w Bostonie, kiedy mnie ugryzło, nie byłam sama. Byłam z przyjaciółką. I ją też ugryźli. Nie wiedziałyśmy, co robić. Ona powiedziała, że musimy to przeczekać. To będzie takie romantyczne, jak razem stracimy rozum. Wciąż czekam na swoją kolej.
Ellie,
Miała na imię Riley i to ona umarła pierwsza. A potem Tess. Później Sam.
to nie twoja wina.
Nie, nie rozumiesz.
Rozumiem. Od dawna walczyłem tu o przetrwanie. Ty też. Nieważne jak. Zawsze odnajdziesz coś, o co warto... Wiem, że nie chcesz teraz tego słuchać, ale...
Przysięgnij mi. Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Okej.
No i kończymy po raz drugi na kanale tę historię. Za wszelką cenę zdobyto trofeum. ZAKOŃCZENIE gry. O, żeby zdobyć pozostałe trofea, moi drodzy, musimy zagrać w dodatek, który oczywiście zagramy, nie martwcie się, nie zostawimy go bez, bez serii. To będzie krótki, bo dodatek jest krótki. Bardzo go lubię. Zwłaszcza tę część, w której gramy tak jakby w teraźniejszości. Nie we wspomnieniach Ellie o tym, jak ją ugryzło, bo na tym właściwie polega dodatek, ale tam, co jesteśmy w zimie właśnie. To jest fajna. Fajnie to zrobili, powiem wam. No. I tam będziemy mogli osiągnięcia pozostałe złapać i zrobić grę na sto procent z platyną. Myślę, że będzie fajnie i że jest warto. I myślę, że dosyć szybko zrobimy ten dodatek, bo, bo po co zwlekać, na co czekać, po co czekać? Tak. Ja zostawię was z napisami jak zwykle, przyspieszonymi bardzo mocno, zostawioną muzyką w tle.
Powiedzcie, co myślicie. Zrobilibyście to, co Joel, czy nie? Gra jest mega. Gdyby nie druga część, to byśmy zostali, wiecie, tak w tym momencie. No, druga sprawia, że tak jakby decyzję musielibyśmy podjąć. Więc zachęcam, zachęcam osoby, które jeszcze nie grały, do zagrania. Jak nie macie żadnej kopii, to polecam kupić sobie remake, bo sterowanie, grafika jest mega, mega, mega. Bez porównania po prostu tak naprawdę z poprzednią częścią. A jeżeli macie już pierwszą wersję, remaster czy coś, no to to już od was zależy, czy chcecie wydać tyle pieniędzy na, na remake. Mnie się bardzo podoba. Mm, trochę dużo, co? Ale może, a może za jakiś czas. Może za jakiś czas. Dobrze, to widzimy się w dodatku. Yahoo!